Te galaktyki wyglądają jak z innej rzeczywistości, ale tylko jedna z nich wciąż żyje. Galaktyki spiralne to kosmiczne wiry życia. Piękne, dynamiczne i wypełnione młodymi gwiazdami. Nasza Droga Mleczna to klasyczny przykład, razem z galaktyką Andromedy. W ramionach tych galaktyk tworzą się nowe gwiazdy, bo mają dużo pyłu i gazu. Ale galaktyki eliptyczne to martwe kolosy, zbudowane głównie ze starych gwiazd, bez gazu i bez przyszłości. Spójrz na M osiemdziesiąt siedem, gigantyczną galaktykę eliptyczną z czarną dziurą w sercu. To ona była pierwszą, której czarna dziura została sfotografowana przez teleskop Event Horizon. Różnice są ogromne. Spiralne aktywne, barwne, dynamiczne. Eliptyczne spokojne, ciche, ale potężne. Które galaktyki przetrwają koniec wszechświata? Daj łapkę w górę, zostaw komentarz i subskrybuj. Razem odkrywamy to, co niewidoczne.